Cześć, z tej strony Emil Kowalski. Dzisiaj pokażę Ci kilka tipów odnośnie budowania Twojego biznesu, jak również budowy Twojej marki osobistej. Ja pamiętam swoją historię. Ja zacząłem działać w 2017 roku w lutym. Ja właśnie nikt mi nie pokazał tego, jak mam to robić, co mam robić. I to jest ogromnym zdaniem właśnie ogromny błąd, tak? Bo gdybym ja od samego początku dostał gotowy system, jak pracować, co mam robić i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie całe budowanie biznesu, całe budowanie marki osobistej to jest schemat. To jest powtarzalny schemat, który jest w pełni właśnie do zrobienia przez każdego. Tak? Ja na przykład półtorej roku straciłem, bo źle się uczyłem, bo nikt nie pokazywał, co mam robić, sam się uczyłem na swoich też błędach. Aktualnie nie działa coś takiego, że wrzucasz link, super program, zrobiłem tyle, tyle kasy, rejestruj się tutaj. To już nie działa. Te czasy się skończyły. Pamiętam półtorej roku temu jeszcze może trochę to działało, tak? Tylko nawet pytanie, dana osoba się zarejestruje i czy ona będzie wiedziała, co ma zrobić, czy będzie wiedziała, czego ma nie robić. Jak ja widzę na przykład Facebook, jak praca na Facebooku. Dla mnie Facebook to jest nic innego jak darmowe miejsce propagandy, jak darmowe miejsce do budowania wizerunku i głównie na początku każdej drogi skupiłbym się na budowaniu biznesu na oparciu właśnie o Facebook. 40% treści, jakie wrzucam, to jest wartość. 30% to jest lifestyle, 20% to jest biznes, a 10% to jest zabawa. Facebook nie chce, żeby ludzie wychodzili poza Facebook. Ty będąc na Facebooku, masz być na Facebooku. Facebook chce, żebyś oglądał ich reklamy, a nie wychodził na YouTube. Jeżeli taki film wrzucasz, to wrzuć go na Facebook i na YouTube. Wtedy masz dwa kanały dostępności, że twój film, ten warto, bo to jest wartościowy film, tak? Jest na Facebooku, YouTubie, na Insta TV i jeszcze być może na Vimeo. YouTube kanał zbudujesz jedynie przez to, sam stając się mocnym brandem na Facebooku i na Instagramie, jak również przez to, że będziesz sukcesywnie, codziennie wrzucał film. Wtedy zbudujesz mocnego YouTube'a. YouTube bardzo lubi, jakie są regularne filmy. To zobacz, że ci goście budują ten YouTube i brand latami. To nie jest tak, że gościu wrzucił jeden film i to się zachwyciło. Owszem, jeżeli robisz codziennie, wrzucasz film i nagle wrzucisz jeden film, który nagle gdzieś chwyci i on pójdzie wiralowo w internet, możesz delikatnie mu w tym pomóc, no to wtedy jest ok. Natomiast jeżeli ty wrzucasz jeden film w tygodniu i czekasz na sukces, jak on spadnie na ciebie sam, to jest błąd. Ten sukces nie przyjdzie. Nie ma tego współczynnika pracy i ten sukces nie przyjdzie. Ja na przykład teraz jestem w restauracji jakiejś tam we Wrocławiu, robię sobie teraz fotkę i oznaczam tą restaurację i na Instagramie, i na Facebooku. Dlaczego? Ponieważ społeczność tej restauracji, która lubi tę restaurację, zobaczy też mój post. Gdy wejdzie na Facebook, zobaczy posty społeczności. Zdrabniając imiona, W imieniach w profilu swojego Facebooka, social media, automatycznie deprecjonuje swój personal brand. Aktualnie niezbyt dbam, o której godzinie wrzucam post, o której godzinie wrzucam cokolwiek. Jak po prostu mam content, to go rzucam, bo nie nauczysz się robić skali dużej, jeżeli nie ogarniasz mikroskali. To jest, jakbyś chciał iść do szóstej klasy, nie będąc w drugiej klasie. Co lubisz robić w życiu? Co cię pasjonuje, co cię inspiruje, co uwielbiasz robić, w czym się zatracasz, co jest twoją pasją. Bardzo fajnie buduje się biznes i markę osobistą, pokazując swoje pasje, swoje zajawki. Pokazuj swoje pasje, bądź sobą. To jest proces. Budowanie marki osobistej to jest proces, tego nie przeskoczysz. Nie można wejść od razu na pozycję guru, lidera, bo szybko z niej spadniesz, bo cię zjedzą hejterzy, bo cię zje otoczenie. To jest stały, regularny proces. Non-stop do góry, może czasami wolniej, szybciej, czasami trzeba się cofnąć, ale cały czas konsekwentnie musi to iść. To jest proces. To jest tak samo, jakbyś poszedł na siłownię i chciał być przypakowany w 2 dni. Nie da się. To jest proces.
Dziękuję Ci bardzo, że oglądałeś materiał do końca. Jeżeli materiał był dla Ciebie wartościowy, zostaw łapkę w górę, zostaw po sobie reakcję. A jeżeli oglądasz film na YouTubie, zostaw subskrybuj i bądź ze mną, śledź mnie w social media. Do zobaczenia niebawem. Trzymaj się, cześć!